Aktywność fizyczna jest niesamowicie ważna w życiu współczesnego człowieka. Światowa Organizacja Zdrowia jasno mówi, że powinniśmy być aktywni codziennie. Najlepiej powinniśmy uprawiać tę aktywność fizyczną ze średnią umiarkowaną intensywnością minimum trzydzieści minut dziennie. Biorąc pod uwagę najnowsze badania, to tylko osiem procent Polaków deklaruje systematyczną aktywność fizyczną. Natomiast inne badania mówią, że aż siedemdziesiąt pięć procent Polaków opowiada się, właściwie deklaruje siedzący tryb życia. Kolejne badania mówią, że jeśli nic się nie zmieni, to obecny dziesięciolatek będzie żył krócej niż jego rodzice. Skutkiem właściwie braku, braku aktywności fizycznej będą choroby cywilizacyjne, czyli choroby układu krążenia, cukrzyca, osteoporoza czy też inne. To, że aktywność fizyczna jest ważna dla nas, już nie wi-, nie, nie jest wiadomo od dziś. Nadworny lekarz Zygmunta trzeciego Wazy powiedział, że ruch jest w stanie zastąpić prawie każde lekarstwo, natomiast żaden, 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 żadne lekarstwo nie zastąpi nam ruchu. Aktywni powinniśmy być codziennie i powinniśmy zacząć już od dziś, ale na samym początku powinniśmy kierować się kilkoma zasadami. Nie ma uniwersalnych treningów. Dla każdego z nas powinien być opracowany indywidualny trening aktywności ruchowej. Dla każdego, każdy z nas powinien mieć swój trening aktywności, ponieważ każdy z nas jest inny i każdy z nas inaczej reaguje na bodźce w obciążeniach. Dlatego powinniśmy na tym, w tym pierwszym etapie skorzystać z porady instruktora, który poleci nam, ułoży nam właśnie odpowiedni trening. A po drugie, powinniśmy obserwować własny organizm, jak reaguje na bodźce treningowe. Jeśli już zdecydujemy się podejmować aktywność fizyczną, musimy pamiętać o jednej rzeczy. Musimy być systematyczni w swoim działaniu. Podczas każdego treningu na nasz organizm działają odpowiednie bodźce. I te bodźce właśnie powodują to, że nasz organizm adaptuje się do zmian, które następują podczas treningu. Jeśli będziemy trening podejmować raz w tygodniu, to wówczas będzie to tak, jakbyśmy zaczynali go cały czas z punktu wyjścia, ponieważ nasz organizm podczas treningu dostaje odpowiednią pamięć, czyli pamięta obciążenie, które, które aplikujemy. Ale ta pamięć trwa około sześciu dni, więc jeśli trening będziemy wykonywali tylko w poniedziałek, to zaczynamy go cały czas z początku zero i nie dajemy szansy zaadaptować się do wysiłku i realizować kolejne cele. Cele, aby być lepszym, aby nasz organizm lepiej funkcjonował i lepiej działał.
Podejmując aktywność fizyczną, musimy pamiętać o tym, aby odpowiednie treningi, aby treningi układać odpowiednio w cyklu treningowym, w cyklu tygodniowym. Jeśli będziemy trenowali poniedziałek, wtorek, środa, to nie będzie to miało sensu. Najlepiej trenować na przykład poniedziałek, wtor-, środa, piątek, tak aby pomiędzy jednym a drugim dniem treningu był, był dzień przerwy. To spowoduje również to, że organizm będzie miał czas na odpoczynek, na regenerację. Cykliczność jest niesamowicie ważna, ponieważ jest to realizowanie odpowiedniego planu treningowego, tak abyśmy mogli realizować swoje cele. Na pewno każdy z nas ma swoją ulubioną aktywność fizyczną, którą lubi i cieszy się, kiedy może wyjść, na przykład pojeździć na rowerze, wyjść na spacer, robić to, co naprawdę lubi. Ale musimy pamiętać o jednym, że na nasz organizm musimy działać wszechstronnie, musimy działać na cały nasz organizm. Więc najlepiej jest, abyśmy podejmowali takie aktywności, które będą działały na każdą partię mięśniową, tak abyśmy nie kształtowali na przykład tylko mięśni nóg czy mięśni klatki piersiowej, ale aby ten organizm był dostosowany do całego organizmu, abyśmy mogli kształtować wszystkie nasze mięśnie. Kolejną zasadą, którą chcę Państwu przedstawić, jest stopniowanie obciążeń. Musimy pamiętać, że podczas podejmowania aktywności fizycznej musimy wiedzieć, jakie obciążenie zastosować do naszego organizmu. I również musimy też wiedzieć, kiedy to obciążenie zmieniać. Należy pamiętać o tym, że jeśli trenujemy, to nasz organizm adaptuje się do wysiłku i po jakimś czasie półgodzinny spacer po prostu nie robi na nim żadnego wrażenia. Dlatego musimy zmienić na przykład tempo czy czas trwania tej aktywności po to, żeby do organizmu dotarły nowe bodźce, żeby organizm zaadaptował się do nowych bodźców. Zaczynamy zawsze od ćwiczeń łatwiejszych, przechodząc te ćwiczenia łatwiejszych i oczywiście ogólnych, przechodząc później w ćwiczenia z większą intensywnością, czy też ewentualnie wydłużamy czas trwania danej aktywności. Jest to niesamowicie ważne, abyśmy realizowali cele i podnosili swoją kondycję fizyczną. Proszę Państwa, bądźmy aktywni cały czas, każdy dzień. Mam nadzieję, że przekonałam dziś Państwa do tego, że warto być aktywnym. A już dziś zapraszam Państwa do naszego Centrum Sportu, tam gdzie możecie Państwo skorzystać z fachowych porad, profesjonalnych instruktorów i rozpocząć właśnie swoje pierwsze lekcje z Nordic Walking. Do zobaczenia na trasach.